To jest kolejny odcinek na tym kanale. I sobie dzisiaj, tak jak mówiłem, w kolejnym, w tamtym odcinku będziemy wbijać tego, tą juju. I e, wiecie, no i oczywiście możecie też obserwować, e, e, jak to miał, jak on to miał, jak on to miał. Nike, podłoga, Mixon, podłoga, six, seven. Możecie tu zaobserwować, więc subikę możecie mu e, oczywiście tutaj mm, dać. Dobra, ja bym zaczął tutaj graniem tym juju, bo naprawdę chcę mieć go już na max tiera, znaczy ją na max tiera. Brakuje mi dziewięć punktów do dwustu, znaczy dwadzieścia trzy tysiące dwieście, nie? Się tak wciągnąłem w tą grę. Się naprawdę tak wciągnąłem, że naprawdę nie chcę wiedzieć. Jak mnie zasubskrybujecie, nie będę naprawdę zły. No, no, no. Nie będę, nie będę zły. I sobie... I ogólnie powiem wam, jedenasty z hiperem ją się naprawdę opłacało, bo hiper to jest w miarę spoczko, a szybko się ładuje. Tylko muszę ich tu porozwalać, muszę ich tu porozwalać, bo tak... Nie, nie, nie. Huczuk, czak, czak. Dobra. To już widzę, nie są boty, to już są tacy, wiecie, ze stu pucharkami na zadymiarzu. I już trochę ogarniają, nie, nie, jakiś bo, nie, jak, nie jak jakiś bot, prawda? Dobra, damy sobie ulta i sprawdźmy, gdzie on mnie doprowadzi. O nie! Znaczy ja się dziwię, że Edgar mnie zabił. Sami widzieliście, co to w ogóle było. Jest no skill. Nie grajcie tym. W sensie, ja ogólnie tą postać planuję wbić na max tiera, ale no to bo to jest jakby no skill, prawda? To jakby da się łatwo wbić. I widzowie, no. No tam odcinek z piętnastu minut będzie trwał, bo dłużej nie mogę. I jak chcecie większe, dłuższe odcinki zbijania tego, to zostawcie suba, bo to od tego zależy. Bo w sensie to nie, że ja wam robię jakby jakąś korzyść, że sub, nagrywam dłuższe odcinki, bo to chodzi, że oni po prostu... W ogóle czemu ja kampię? E, bo oni to...
Dobra. Biorę z tego cuba. I zapomniałem, co miałem powiedzieć w ogóle. Mm. Dobra, zapomniałem. Nie wiem, nieważne. Jak mi się przypomni, to ale wątpię, bo naprawdę. Mm. Nie ma tu żadnego Edgara. Mm, nie, ale widzę tą piękną Shelly. Mm, proszę bardzo. No, aha, dobra, druga. A, się cieszę i tak. Dobra. Pyk, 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 zbieramy pucharki. Dobra, dwadzieścia trzy tysiące dwieście. A dobra, przypomniało mi się, bo to nie chodzi, że dla kontentu, że wiecie, żebym miał więcej subów czy coś takiego, żebyście zostawili suba. Tylko po prostu wtedy mam, mogę dłuższe odcinki nagrywać, a nawet jak wbijemy tysiąc subów, to będę mógł live'y nagrywać, więc właśnie. Boże, idź stąd, Leon, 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 Leon. Dobra. Lian, Leon, Leon, Lian. Możecie napisać, czy lubicie Juju. Ja ją lubię, bo ona spoko jest. Ona zawsze mnie zabijała. Ona jest taka mocna, jeszcze z tymi gadżetami i tak dalej, to naprawdę ona jest taka mocna. Że naprawdę. Chyba to jest jedna z takich właśnie dziewczyn. Mocna. Co ona robi? Ona jest mocna. Jeszcze jak będę miał monety, muszę ulepszyć. Mam bardziej, w sensie lepszy, no mam na jedenastej z Hypercharge'em, tylko że wiecie, gadżety, jeszcze dodatek i takie, takie rzeczy. O! Aha. Ten se idzie w ogóle. Ty. Ej, bo ten mój zabił tego typa. No dobra, cztery pucharki. A w ogóle mam drugą pasę. Jak chcę tą pasję jak, najwie-, naj-, jak najwyżej um, robić, nie? Może uda mi się dogonić. Moja naj-, na tym koncie jest szesnasta, moja największa. Więc muszę sobie ją troszkę podwiększyć i może ta Juju mi w tym pomoże. Najwyżej może kiedyś będę wbijał jakiegoś na zadymiarza. A w ogóle, bo ja wam nie mówiłem, dzisiaj jest legendarny... A nie mówiłem wam. No, no, co się ze mną dzieje? Dobra, nieważne. Z dropem Sandy, nie? Legendarnego. Tylko że to było wczoraj. Ale naprawdę. Mm.
Ciekawe, y, ile dzisiaj wbijemy. No, obstawiam, że tak jest dwieście. Mhm. Ogólnie trza... nie wiem, czy my to wbijemy, bo już na osiemset pucharków będzie naprawdę ciężko. I tak to właśnie było. Bo wiecie, teraz to jest light, no prawie dwieście puch, no to to, to wiecie. Ale potem będzie już tak ciężej po prostu i no to już nie będzie takie łatwe, prawda? Pyk, pyk. Tutaj. Czekaj to. Tutaj jest taka sigiemeczka, pierwsze miejsce, let's go. No widzowie, w tej rundzie już drugie miejsce jest, ale myślę, że będzie ok. Więc zaraz do was przyjdę. Widzowie, teraz miałem trzecie miejsce, więc no. Dobra, widzowie, gramy. To jest ten, wiecie, więc dobra, widzowie, gramy. Gramy sobie. K. Okej, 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 okej. Mówię. Boże, nie mi się to przesunęło. Tum, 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 sahur. Aha. Taki zadymiarz. Rozumiem. Dobra. Już szósta passa. Jeszcze tylko dziesięć. Lecimy, lecimy. Są kubiki. Tutaj. Dobra. Mhm.
Nie, nie, nie! Już, już może pasę stracę. Ja sobie widzę jaką po kampie może, co? Jezus, już na czwarte miejsce chodzę. Był taki str... Ty chyba jaja robisz. Skąd ona wiedziała, że ja tu jestem? Idź tam, ulcio. Dobra. Mogę już z nią normalnie walczyć, bo jakby jest i tak już trzecie, więc... Ona jest jakimś oszustem. Jak można tak... Jak ona, gdzie, jak ona wie, gdzie ja jestem? Dobra. Ojeju. Może przy okazji u, hipera z ultem naładuję. Dobra, dobra. Patrzcie, tutaj działa. Rzucacie, nie? Nie to, że jest takie duże, szybkie. No, no nie wydaje się jakiś mocno, ale uwierzcie, jest mocno. Dobra, jakimś cudem to wygrałem. Jej! Widzę, o Jezus. Dobra, widzę, widzę, widzimy się, jak wbiję te trzysta. Ale widzowie, żeby nie było, nie będę grał już tą Juju, bo już wbiłem dwieście pucharków, więc zagram na przykład y, trunkiem, więc trankiem, no to no. Widzę, już sobie tak gram. I widzowie, mamy to. Mamy te dwadzieścia trzy tysiące trzysta. Tak to wygląda. Na razie. Wybieramy sobie dwieście pięćdziesiąt kredytów do Kenjiego. I wybieramy. Juhu, już trzysta kredytów do Kenjiego. Jak tak dalej będzie, naprawdę za niedługo odblokuję tego Kenjiego. Będzie fajnie. Bo chciałbym już skończyć z tymi legendami. Kenji, Jake Jong, Draco. Już koniec z legendami na szczęście. Chyba że będą wychodzić właśnie takie postacie, które mają ponad. No, które ponad, Boże, no pięć tysięcy pięćset kredytów to ja się poddaję z tą grą. Ja się poddaję. No skill. Mam już dziesiątą pasę na trunku. Na nim nie będę wbijał. Więc na razie dwieście siedem pucharków jest na Juju.
Będę grał na przykład do dwóch, na przykład z tego będę wbijał dwadzieścia trzy tysiące sześćset, żeby mieć tysiąc monet. I raczej, powiem wam, raczej kupię sobie ten gadżet, bo ten jest le- raczej lepszy. Chociaż muszę napisać ten czy ten, ten, raczej ten według mnie, ten, ale jak chcecie, to możecie się też, no ten, ten, tego wybieram. No i tego nie. To. Więc widzowie, no jeśli nie musicie pisać, ale jak chcecie, to napiszcie. Jak się po prostu ze mną nie zgadzacie. Więc ja się widzę z wami żegnam. To na razie to ma siódmą pasę. Mam nadzieję, że to będzie miało czterdziestą około. Dobra, widzę, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Na razie. Yo.